Witajcie w kolejnym odcinku na PyroTeam A T K!
O! Dzisiaj odpalamy piro, ale nie byle jak, ponieważ
Dzisiaj poradnik, jak poprawnie odpalać pirotechnikę.
musimy udowodnić, że znamy się na temacie, że potrafimy przestrzegać zasad bezpieczeństwa.
Zaczniemy sobie od y, rakietek, potem single shot, petardka y, i wyrzuteńka. Jeszcze rzymski ogień będzie na początku. Dobra. Zaczniemy sobie od rzymskich ogni.
A pierwsza zasada to, żeby zawsze odpalać na prywatnym terenie.
Y, w Sylwestra, ale to w Sylwestra jest, więc wiesz.
Tak, nagrywamy w Sylwestrze.
Nie, ale nie, że w Sylwestra ma tak... Dobra, nie, że. Mamy taką różdżkę małą. Ona dużo nie zrobi. Ma tylko dziesięć strzałów, lecz o, y, co mogą popełniać osoby? Pierwsze, trzymają tak. Tu, jak się pocisk zatrzyma, to co się stanie?
Wybuchnie!
To wyleci do tyłu i poparzy nam ręce. Jeżeli nie macie takiej fajnej rurki, <laughs> co my tu mamy, na przykład patrzcie, wkładamy sobie i tu, zaraz pokażemy od razu. To najlepiej trzymamy na przykład sobie tak i żeby tu nie było, może tak zrobimy do góry. Yy, I że, ty, ty fokusem się,
No.
a to nie jest fokus, <laughs> tu jest.
A.
Yy, jak macie już tak trzymać, to nie róbcie też takiego, żeby tu wam wybuchało, tylko trzymacie tak i żeby nikt tu nie był. Sobie trzymacie za końcówkę też nawet, o tak na przykład, i strzelacie. Teraz odpalimy poprawny sposób. Bierzemy rureczkę. Yy, możecie wstawić właśnie do takiej też wyrzutni, proszę zobaczyć, na przykład tak.
Nie widzę. Wyżej trochę.
E? Na przykład do, y, oczywiście tu jest pocisk, co nie? Ale bez pocisku tu możecie włożyć i też będzie działało. Ale my tu wykraftowaliśmy swoje i zaraz pokażemy poprawny sposób.
Tak jest.
Oczywiście na równej powierzchni najlepiej, bo jak się wam też wykokosi, to możecie mieć u.
Nie ma żartów, nie ma żartów.
To może być przypał. Dokładnie.
Pirotechniką nie ma żartów.
Pamiętajcie, nie ma żartów, bo potem ludzie w mediach piszą, żeby to zakazać i w ogóle.
Dzisiaj wilgotno jest, trawa się nie zapali, także spokojnie.
To. I teraz tak. Kładziemy. Oczy yy, oczywiście najgorzej jest z tymi mocniejszymi, bo ten kaliber to jest tylko kolorowe kuleczki, a jest też kaliber taki, że są efekty.
Oj!
Wejdźcie na shortsy, to zobaczycie. Yy, I teraz tak. Wyci- z, z wyciągniętej ręki podpalamy końcówkę lądu. I nie nachylamy się nad wyrobem pirotechnicznym.
I oczywiście oddalamy się na bezpieczną odległość.
Odla- na piętnaście metrów.
O, i sobie pyka. O nie. P-
Bezpieczeństwo.
A teraz pokażemy, co się może stać, <laughs> jeśli przewrócimy, ale już nie zdążymy, bo się wypalił cały. Dobra.
I rzućmy. Aj, karamba.
Dobra. Do takiego yy, pirotechnicznego wypału nie podchodzimy przez dłuższy czas. Albo bezpiecznie yy, opróżniamy i sprzątamy po sobie.
Dokładnie, zawsze pamiętajcie, żeby nie pozostawiać.
A najgorzej jest z wypałami, bo może być tak, że jakiś jest wypał, ktoś sobie podejdzie, podpali, a tu jeb.
No niestety.
Tak nie robimy. Dobra. Kolejną sztuczką są rakiety. Damiro wam powie, jak bezpiecznie odpalać, a ja powiem, jak niebezpiecznie, jak, jakie są błędy popełniane. Damiro, opowiadaj.
No to daj mi te rakietki.
No to masz tu rureczkę, rakietki.
No to oczywiście odpalamy rakietkę. <laughs> Co ja mówić? Odpalamy rakietkę oczywiście z naszej pięknej wystrzelni.
Kładziemy i podpalamy za końcówkę lądu. I od, na bezpieczną odległość.
Tak. I się nie nachylamy przenigdy.
Weź może kamerę w rękę, żebyś nagrał efekt Eksplozy- eksplozyjny.
Jak w rękę.
No tutaj odpinasz. To są małe rakietki, patrzcie, kijeczki, tu nawet kika nie ma dobrego, nawet drewnianego, tylko jest jakiś paździerz.
No.
Pamiętajcie, ustawiamy tak, żeby kijek nie spadł na jakiś samochód. Na przykład od rakiety bazuka kijek jest bardzo duży. A jak pójdzie na samochód fotowoltaikę, to jest po prostu rozgiermasz. Lecimy z pierwszą. Kładziemy na, do rureczki, na równej powierzchni. Okej. I teraz z wyciągniętej ręki nie nachylamy się i podpalamy. Poszła! Zobaczymy, jak pójdzie. Czy to jakaś hukowa? O! Ty, dobra była.
No.
Ładnie nagrało?
Chyba tak.
Coś tak krzywo poleciało, ale teraz mamy taką piszczącą z hukiem.
O, widzicie? To mogła być wasza ręka się tak przypalić.
Dokładnie, nie odpalamy nigdy z ręki. Dobra, piszcząca. Whistling Rocket, jak to się mówi? Pa.
O! Nagrałem.
No i ładnie poszło. Pokażemy, jak poprawnie odpalać petardy.
Tak jest. Mamy tutaj...
Mamy P S Szyszarka, bardzo mocna petarda.
Oj. Tutaj.
Zazwyczaj petard się takich nie ma na Sylwestra, bo już nie są dostępne. Ale pierwsze, co nie robimy,
Nie używałem prawdziwych petard ze względów bezpieczeństwa.
patrzcie, ktoś sobie podpala, po pijaku leci i trzyma, trzyma i rzuca, nie? I w tym momencie, jakby tutaj na końcu tego lądu była petarda, to by wybucha, nic by mi się nie stało. Ale często w fabrykach może być tak, że dadzą szybki ląd i wybuchnie. Albo jeszcze jedna rzecz, tutaj już nie mam lądu, więc użyję tego. Ktoś sobie podpala, czeka do ostatniej kropli lądu, tak można powiedzieć, i rzuca do góry.
Kropli.
I wybucha w powietrzu. To jest jeszcze gorsze. Albo podpala, O, i tak, bo taka petarda może jeszcze się cofnąć. Jeśli wiadomo, o co chodzi. Dobra. Z wyciągniętej ręki, nie nachylamy się nad wyrobem.
O, widzicie, jak Adix to ładnie robi? Widać, że ma doświadczenie.
O kurwa, bo tam jest ta pa.
Przewróciło. Yy, to było bardzo głośne, ale na szczęście nikomu nic się nie stało, ponieważ zachowaliśmy środki ostrożności.
Teraz single shot.
Tak jest.
Słuchajcie. Często może być tak w single shotach, że te tańsze nie mają podstawki. Wtedy obkładamy cegłami. Ale tak to nie. Tak to nie trzeba, jak jest ten. I nie trzymamy w ręku. Było dużo filmików, że ktoś sobie podpalał, bum bum, i sobie tak, jeb jego, nie? Albo w ogóle, yy, po prostu kładziemy na ziemi, podpalamy końcówkę lądu, uciekamy bezpieczną odległość, patrzymy, czy nic nie ma nad. I yy, mamy pokaz.
Tak, tak, pokażę, że nic nie ma na dół. Trawa jest oczywiście wilgotna, bo padał deszcz, nic się nie zapali. Mamy gaśnicę w razie czego.
Dobra. Odpalamy z wyciągniętej ręki, bezpiecznie oczywiście. Uciekaj. No to nie wiem, gdzie poleci. Poszła. O kurde. Uciekamy.
O, ja cię sunę! Ale rozkokosiło, ale rozkokosiło!
Przed fajną wyrzutnią Bloom za piętnaście złotych z Dino. Wa, y, dzień strzałów, dwadzieścia pięć minutów lecą, dwadzieścia, dwadzieścia metrów lecą.
Weź tu, bierzesz ten statyw do tego? Do torby?
Sp- weź go złóż tak jeszcze bardziej się go składa. I właśnie zaprezentujemy, jak się pewnie odpala. Y, tutaj mamy takie, patrzcie, takie trójkąciki. I te trójkąciki, ta wyrzutnia jest mała, więc te trójkąciki sobie najlepiej do tej największej włóż.
Odkładam.
Y, sobie otwieramy.
O. Dobra, będę nagrywał.
Niestety cegieł nie mamy tutaj, więc musimy się sami posiłkować. Yy, to i tak jest niebezpieczne trochę, bo nie obtoczyliśmy kamieniami.
Ale spokojnie, wszystko mamy pod kontrolą, jak widzicie.
Więc jak wyleci...
Nie ma tu nic łatwo.
Właśnie, nic nie ma łatwopalnego, jak wyleci nawet. Psy już czekają na samą myśl. Nad wyrobem się na, nie nachylamy i na bezpieczną odległość uciekamy. I końcówkę lądu podpalamy!
Zostawcie suba przed wielką eksplozją.
Jeszcze?
To był finał już. Dobra, musimy stąd uciekać. Yy, Damiro, powiedz coś o zasięgach, żeby zasięgi były.
Zostawcie łapkę w górę, suba, napiszcie komentarz o treści. Bezpieczne piro.
I pamiętajcie, po skończonym yy, właśnie jak w mieście na przykład odpalacie, to nie wrzucajcie tego do kosza, bo się kosz zajmie.
I tak jest?
My sprawdziliśmy jeszcze, zanim poszliśmy, czy wyrzutnia się na pewno nie pali. Nie paliła się, więc my wracamy.
Tak jest. Pamiętajcie, że
Pirotechnika to nie zabawka.
tak, tylko dla osób osiemnaście plus i tyle.
Dobra. To by było tyle, wbijajcie na inne odcinki. Oczekujcie cebuli.